Ale piękny samochód. Słucham, Adaś. Co chcesz, kochanie? Co byś chciał?
Tata.
Gdzie jest tata?
Tam.
Ten, ciuch, ciuch. Ten, ciuch, ciuch. A jak ciuch, ciuch robi? Ciuf, ciuf, tak? Ciuf, ciuf, ciuf. Hmm?
Mama, mama, mama.
Co, kochanie?
Baba.
Ale malujesz dzidzi jajo? Tak? Pokaż, jak malujesz dzidzi jajo.
Baba.
Mama, mam trzymać, tak? No i maluj. Weź do rączki. No. I pomaluj. Ups, bo spadnie.
Tu.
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 Uwaga, bo jak spadnie, to się rozbije, Adasiu. Wiesz?
Nie.
Tak.
Nie. Nie.
Nie, nie rzucamy tam. A jaką jeszcze minę? Jaką jeszcze minę Adaś robi? <laughs> Ja też tak robiłam, jak byłam mała. No, zrób minkę do taty, do taty. Spójrz na tatę. No, spójrz na tatę. No, spójrz na tatę. Gdzie jest?
Tata.
Tata zaraz otworzy, ale spójrz na tatę i zrób minkę ładną. Uśmiechnij się ładnie. Uśmiechnij, pokaż wszystkie ząbki, pokaż tatusiowi do aparatu. Śnieg? Czy biały?
Siaja.
Szary. Kolory nazywaj.
Dudu. Bak. Dudu. Bak. Bak. Bak.
<laughs>